Demontaż starego kranu będzie polegał na tym, że jest kran sobie wkręcony w naszą umywalkę. Od spodu jest blaszka, a na te trzpienie dwa o, są nakręcone od spodu śrubki, nakrętki. Więc żeby je zdjąć, nało- no, musimy nałożyć klucz i go je odkręcić. Pokażę Wam, jak to tam wygląda od spodu. O, teraz widzicie nasze śruby, które trzeba odkręcić. No więc za co się zabieramy? Oczywiście zanim zaczniecie demontaż zepsutego kranu, w moim odpadła góra, to na dole już Wam też pokazuję, <laughs> już Wam pokazuję. Zapnijcie, zamknijcie sobie dopływ wody. O, te dwa, o, teraz jest, o, otwarty dopływ wody, ciach, zamknięty. To jest bardzo, bardzo ważne. Zaraz sobie od spodu przyceluję w śrubkę. Tu przez ten otwór przekładamy, o widzicie, przez ten otwór przekład, przełożę sobie śrubokręt i będę ją wykręcał. Wy zostawiacie subskrypcję na dole, a ja odkręcam. Mam to, już jest kran zluzowany. Podpowiem Wam technikę. Ponieważ tam jest bardzo, bardzo ciasno, to nakładałem sobie w ten sposób, nie dałem rady zrobić pełnego obrotu oczywiście. Natomiast nakładałem sobie w ten sposób, żeby chociaż ćwierć obrotu zrobić, zdejmowałem, nakładałem znowu, znowu ćwierć obrotu i w ten sposób po jakimś jednym obrocie, chyba nawet nie całym, śruby się zluzowały. I teraz mogę sobie to nałożyć i ręcznie odkręcić je. Kran już się rusza. O, już jest hop, jedna zluzowana. Odkręciłem kran, kran, kran jest już luźny, natomiast ten element jest integralną częścią tego zlewozmywaka. Zmywarki, ło, nie gubimy, więc to zdejmę. O. I zachowam, ponieważ na ten element tylni, o tutaj mam, widzicie? Widzicie wejście. Teraz trzeba odkręcić te mm, przewody, czyli te tutaj, czyli ciepłą, zimną wodę. Zanim odkręcimy od mm, kranu, odkręcimy sobie tutaj. Hop. Wystarczy ruszyć i nakrętka idzie. Hop. Tak samo drugi. Dobra. Możemy teraz wyjąć hop, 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 cały kran. I teraz wygodnie odkręcę oba przewody. Przewody uwolnione ze starego kranu. Dostałem wprawdzie nowe z nowym kranem, ale te są dłuższe, nie mogę tamtych użyć, więc użyjemy te. Sprawdzę, czy te uszczelki się jeszcze dają. Ładne są, elastyczne. Tu jest wszystko ok. Umyję sobie to gniazdo starego kranu i zaraz będziemy montować nowy. Montując robimy rzecz odwrotną, czyli najpierw podłączymy sobie Oba przewody, ciepła, zimna woda. Hop. Dokręcamy porządnie, porządnie. Hop, raz. Hop. Hop, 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 hop. Tak to będzie elegancko. Hop, przekładamy. O, no dobra. Patrzcie, jak będzie pięknie. Pięknie i czysto. <clears throat> Niestety poległem i nie będzie tego tutaj zamykacza do, nie wiem jak to się nazywa, do grzybka, <laughs> ponieważ te, tutaj ten otwór jest pod innym kątem i nie mogę, nie mogę tym wymanewrować w nowym kranie, tak żeby to działało. Będziemy od spodu, taka jest wajcha, będziemy po prostu sobie to ręcznie robić. Mocujemy kran. Obie te śruby wystające <clears throat> mam zamocowane. Teraz tak jak było w tym starym, popatrzcie. I to było tak, czyli od strony ceramiki jest guma, potem metal i tutaj idzie nakrętka. Czyli w naszym nowym, o, wszystko mi leci, dajemy tak, najpierw gumę, metal i to sobie nałożę na nasze dwie wystające od spodu mm, śrubki. Nałożę nakrętki i je dokręcimy. Ja nurkuję i zaraz wracam. Powiem Wam szczerze, że przycelowanie tej gumki podkładki na to metal i nakrętki tak od, od spodu, bo nie chciałem się tu kłaść, bo mi niewygodnie, bo tu ciasno, to jest ciężka sprawa. Dobra, kran ustawiamy prosto, trochę dokręcę, nie jeszcze tak super, super na mocno. O, jedna. O. Żeby sprawdzić, ponieważ nie pamiętam, który jest ciepły, który jest zimny, przykręcam jeden na początek. No, tak powiedzmy, że względnie, względnie. Otwieram wodę i w kranie puszczam ciepłą. Zimną. Dobra. Patrzymy, co leci. To musi trochę zlecieć niestety. No ale leci mega zimna. Czyli tamten jest zimny. Czyli chyba jest dobrze. Prawo, zimna. Hop, zamykam. Przykręcę drugi, zaraz sprawdzimy. Odkręcamy ciepłą wodę. Coś leci. To już plus. Trzeba chwilę poczekać. Ciepła, ciepła z ciepłej strony, zimna z zimnej strony. No i pięknie. Zostawcie subskrypcję, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!